Do gildii.
Yy, szmaragdy.
A ile
Wanna know why? Yeah, you got me so damn high, yeah.
O, jestem.
Co? No, fajnie.
Co ty do gildii chcesz?
No. Najlepiej by było.
No co za U B, X D. <laughs>
Jak za U B?
To nie zrobi. Ja go znam już długo. Spoko.
No.
Nie wiem.
Sety wam dałem, przecież po co mia- mielibyśmy wam oszusta robić? Przecież mogę go równie dobrze tu tepnąć i was zabijemy.
Dobra, jaki ma nick?
Majki zero dziewięć dziewięć. Też mam, ja mam tutaj V I P-ka, mogę wam dać.
Ja mam sponsora.
To nice, a kupiłeś czy wygrałeś?
M- Majki ile?
Bo słyszałem, że jak...
zero dziewięć dziewięć?
Tak. zero dziewięć dziewięć.
Ile masz lat?
trzynaście.
trzynaście.
No, trzynaście, czternaście, w tym roku czternaście. Już miałem. Będę mieć za cztery dni. O, diaks, a co? A...
Kopiesz?
Też masz? W sumie. Żebyście tak nie myśleli, że zrobię oszusta. Bo dam wam coś, jak, żeby, żeby nie było okej.
No.
Bo wiesz, zawsze jak dochodzę do jakiejś gildii, to myślę, że robię oszusty.
A czemu, czemu ciągle drążymy temat oszusty?
No bo ten mi zaczął Nefi coś mówić. Czemu ja nie mogę biegać? Bo jest, mam speeda trzy i... Patrz, i cofa mnie. O, już.
No, masz cheaty.
Nie mogę biec. Nie mam knoka na trzy. Ale zajebista baza.
Masz cheaty?
Są szkity?
No, nóżki.
Zrobiliście już komuś nóżki?
Tak,
No.
Komu?
jednej osobie. Jakiemuś Steve'owi. Bez seta.
Idziemy na...
No, sam.
Nice. Ja to chwilę.
Ej, a gdzie jest Black? O, tu jest Black.
Jest. Kurde, kto tak szybko kopie?
Nie wdrobuj mi perły. Ja.
Majki, pewnie.
Ła.
Czemu tu, tu już jest pięć stoniarek?
Majki, jak ty tak szybko?
No, wydajność siedem. Dałem tobie.
Jak wydaj... Aha, wydajność siedem.
Nie no, ja kopię do końca, normalnie.
Ej, odko...
Do, do końca sobie kopię. Patrz.
Tak? O.
Ej, no, niszczycie stołniarki.
Wiecie, że to przez ścianę wylatuje aż?
Zauważyłem.
Ta.
Serio?
No, ja jestem na dachu.
Poka. Co ty tam robisz?
No i chłopie to wylatuje. No ja robię ten mur.
A?
Też idę na dach.
To ja też pójdę, albo nie.
Nie macie na dachu.
Ej, Szymon, Szymon szuka gildii, dawajcie mu zrobimy tego oszusta.
No to typnijmy go w nóżki.
Nie lubię oszustów, jak to się robi.
Ej, tutaj patrzcie, dwie osoby na rekrutację przyszły.
Do nas?
Jak dwie?
Do Tornów, no zobacz.
Hey, wake up.
<laughs>
No bo ja napisałem, że jest rekrutacja do Torn.
No to czekaj, Antos.
Buddy was Buddy moved left to your channel.
No siema.
Mo, elo, mogę na rekrutację, bo widziałem.
Co widziałem?
No a ile masz lat?
Ja mam y, dwanaście, ale mu- mutację przechodzę w tym tygodniu chyba.
Hey, wake up. Buddy was moved to your channel.
Ja przypadkowo wyszłem, sorry.
O, nice. Skąd masz tę taką ekipę już?
Ej, ten... Ej, mównijcie tego.
Ej, czekajcie.
Ale tu osób, kurde.
Ej, przenieście tego Ciekun.
Chyba będziemy najlepsi na serwerze.
Przenieście Ciekun, bo on, bo on też chce chyba.
A jakie tu jest hasło?
Nie, nie powiemy.
A nie wiem. Ej, a...
A kiedy nam po- kiedy mi powiesz?
Dodacie mnie... Co trzeba na dołączenie do gildii?
Yy, szmaragdy.
A ile sma, y, sm, s, s, smaragdów?
Pół sztaka.
Dobra, jestem.
Dobra, to ja kopę. Ej, a
No dobra,
Yy,
wiecie, kto to
ale
to to
Steve?
jeszcze...
Ciekun.
Musisz przejść
Dobra.
To?
jeszcze rekrutację.
Dobra, nara.
A dobra.
Buddy was kicked out of your channel.
Ko...
Ciekun.
Buddy was moved to your channel.
No siema.
Siema.
Ja na rekru.
No.
No, ile masz lat?
Mutacja. O.
czternaście.
No to... Nie wiemy.
Hey, wake up.
Mm, od kiedy zacząłeś grać tutaj?
A czemu tego Antos wy wyrzuciliście go?
Hey, wake up.
No chłopie.
Bo cię nie słuchał.
Bo lubię.
No co, od ilu co?
Dobra. Nie wiem.
<laughs> Wykopałem go z serwa.
Pytaj... Pytaj się Black Skilla, bo to jest jego gildia. Ja jestem zastępcą.
Majki, wypy stąd. To jest zastępcy.
Ej, bo ja też mogę dodawać gild do...
Piszę?
Z Apyry Os. Ja też mogę zapraszać.
A, nie widziałem, sorry.
Ej, ja też mogę zapraszać, jak mam zastępcę.
Hey, wake up.
Tu se możesz zrobić, o patrz, tu.
Gdzie?
Czekaj.
To mogę do gildii?
Tutaj se możesz zrobić.
Ok.
Nie wiemy. Tak, ty powiedziałeś tylko ile masz lat, więc...
Hey, wake up.
No, na, na ten...
No i se
I
Na
masz tutaj bruk.
ej, czekaj, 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 stój.
Dragonie gram już...
Jak nam udowodnisz to, że nie zrobisz nam oszusta?
No, nigdy nie byłem w żadnej gildii.
Hey, wake up.
No ale jak nam to udowodnisz, że nam nie zrobisz?
Nie wiem.
No to wymyśl coś. Ej, kto, kto mi da dużo kobla?
Dużo bruku, bardzo dużo. Halo.
E, nie wiem.
Ja rzuciłem.
Mogę sobie to z obsa zrobić?
No wy...
A co wy chcecie? Co on tutaj robi?
Wiem.
To ja chyba ze z nim... Ja tu pokój robię. Nefi, idź stąd.
Sobie własny?
Weź mi kopaj obsa, Nefi.
Ja cię teraz zrzucę.
Nie ma, P V P, nie ma P V P.
Pokój sobie tu zrób.
No robię.
Kogo tu będzie pokój?
Mój i, i Nefiego chyba.
Nefi i Michaela.
Tak.
Tak.
Mój, mój, mój kolega, mój kolega się nazywa Michael.
Masz owca.
Znaczy ma na imię Michał, ale mówimy na niego Michael.
Tak? Dziwny zbieg okoliczności. Ja też mam.
No bo po angielsku, po angielsku Michael to jest...
Michał.
Michał to jest po angielsku Michael.
Nie, to jest Mika Michał.
No, ale można powiedzieć Michael. Tak, Michał.
To jest sobie w G T A.
To jest.
No to ja gram w G T A pięć.
Tak? A ja- wiesz, że od osiemnastu lat.
No na, na P S trzy. No i co mnie to obchodzi?
Ja biedny jestem.
Ty taki kozak widzę.
Ej, a co to robi ten dalej Sekund, jak on chyba do gildii nie dojdzie?
Starczy ci obsa?
A mówiłeś mu?
Nie wiem, no powinniście mieć jakieś pytania, jak rekrutujecie.
Dobra, dobra, to ja będę miał pytania do ciebie, dobra?
No dawaj.
Pierwsze pytanie, ile masz lat?
No czternaście już mówiłem.
Ile grasz w Minecrafta na Dragonie?
Na Dragonie? No już z pięć edycji.
Tak. Dobra. Y, czy w tle czasami masz jakieś zadymy? W tle.
Mm, tylko pies, ale to czasami.
Dobra. Pies to... Ja lubię pieski, nie przeszkadza. Y, czy grasz jakieś inne gry, czy Minecraft? Na przykład jakieś Lola.
No G T A piątkę na kompie, C S G O, LOL.
Fermerów bił.
Mhm. To co jeszcze? Nie.
Typów, Jezu.
No cztery gryby dopiero są w gildii.
E, macie stoniarki?
Ja mam.
Da, dasz?
Byłem w ostatniej
Mam.
Kto to mówi?
gildii Cream, Cream,
Majki.
Ja mam tylko trzy, ja mam tylko trzy, ja mam trzy.
ale to takie Steve'y, że nie dało się.
Trzymajcie, kto chce.
Postaw nam tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Tu?
No.
Nie mam.
Moja ostatnia gildia to Cream, ale to są Steve'y, to taka patola.
Okej, dobra, dzięki.
Napisz sobie info ty orny.
Taki ten gościu, taki, taki lider, nie? Taki dzieciak.
Ej, dawajcie idziemy zaraz na losowe tepa i klepa komuś.
I tu nie można kopać.
Dobra. A ja idę zaraz kupić to chyba. Do, macie tu, czekaj. Czy jakoś zrobić stoniarki, czy trzeba tylko kupić?
Kupić można, ale można z kita można wziąć.
Można też skraftować.
No.
Intruz.
O, Intruz, dawajcie go, dawajcie go.
Gdzie jest intruz?
No, pod nami.
No, pisze na mnie.
A no widzę, intruz.
A tam można skoczyć?
No nie wiem, jak przeżyjesz, to tak.
Dawaj, skacz. Musisz przetestować.
Nie, ja nie skoczę.
No skacz, dawaj.
Ja nie skaczę, ja tam zaraz jak na perły chyba. Chyba że może czekam na niego, on to nam zaraz zrobi.
Ja, ja mam... Ja... Nie, bo gildia była powiększona dużo razy.
Eee.
Jest nad, nad bazą jest! Tutaj, widziałem go.
Klepa mu? On jest na górze. Ja wiem, jak tam wejść. Idziemy na niego?
Dawaj, dawaj.
Wchodźcie, wchodzimy na niego. Dawajcie.
Nie mogę, nie widzę stoniarki, pomóżcie.
Co?
Ej, to się tepnę do was, Pomog- mogę wam pomóc.
Dawajcie! S- spadł.
Ej.
Zabijesz go?
trzynaście H P ma.
Pomóc wam?
Skąd wiesz?
Był. No bo pokazuje nad nim. czternaście H P ma. O, już nie wiemy.
A to ty cheater jesteś taki.
Nefi bij go, nie, Nefi bij go.
Nie, bo nad nim... Deda, on deda.
Gdzie?
Aby zdedał, aby zdedał.
No, dawaj go, bijemy go.
Wszyscy muszą go klepać.
Nefi, masz koksy?
Nie mam.
Kurde, ja go sp- zakoblować go można? Dobra. Biję go.
Też go bije, to jest Steve, który ma skina.
Jem, jem, ko- jem refa.
No co lamusie głupi.
Dawaj gnoja, elo.
Dawajcie go w nóżki.
Nóżki to dawaj, koblujemy go tutaj. Chodź, niech idzie do nas i go tak zakobluję.
Eee,
Dawaj, chodź tu, biegnij. Biegnij tutaj, patrz. Ja tu zakobluję.
ja ma, mam za mało.
Biegnij tutaj w tą stronę.
Ej, on by dedał, on by dedał.
Tutaj biegnij i go zabijamy, chodź. Patrz.
Pomocy.
Tutaj biegnij.
Otwórz mi.
Otwórz mu szybko. Patrz, chodź za mną, chodź tutaj i wbijesz do naszych nóżek, ja go zakobluję. Koks, dawaj go.
Idę do nóżek.
Dawaj, biegnij, ja tam go zakobluję. Bania ci poszła.
Wiem, nie mam zapasowego. Jak
Ale ja...
Nie tam właśnie.
ja mam tu wejść?
Ja mogę wam pomóc.
Zakoblowałem. Uciekaj, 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 rura. Nie tędy, ja tam zakoblowałem.
Ej, Robson, mogę wam pomóc się klepać.
No odkobluj go. Nie kobluj go. Patrz, masz tutaj. Boże, cykłem perłę, cykłem perłę.
Zakobluj go.
Dawaj, wbijaj tam od nowa. Ja, wbijaj tamtędy, ja ci to otworzę i zakobluję. Dawaj, dawaj, dawaj. I uciekaj, uciekaj. Uciekaj. No nie tędy.
No, o, pomocy!
Te, no nie.
Dawaj, zdedałem.
Dobra, dobra, zabijamy go, zabijamy go. Zabijamy go. Dawaj, dawaj, dawaj.
Musi, musieliśmy go we trzech
Więc
Pada, pada.
dawać.
mogliśmy, ale chłopie, ja nic nie mam.
Bania mu padła, bania mu padła.
Wycykał perły.
No, ornął, ornął stąd.
Czemu? Nie, nie ma seta zapasowego.
Wycykał perły, wycykał perły.
Ja idę na bazę.
Ej, mogę wam pomóc, albo koksy dać.
Wrócił! Kobluję, kobluję, zakoblowałem. Jest u mnie w pokoju.
Widzę go, widzę.
Jest, nie ma ich, nie ma ich.
Zdedal, zdedał?
No, uciekł. Na razie go nie ma, zakoblowaliśmy wszystkie wejścia.
Aha, a ja już nie wejdę.
A czemu ty wychodziłeś?
Musiałbym, musiałbym, no bo do nich poszłam. Mam operatora na kanale i na gildii mam ten, z, ten, zastępcę, więc wiesz.
Majki, co ty tu budujesz?
No, wał ochronny.
Ja wchodzę, ja idę na inny nick, dobra? Chłopaki.
Dobra. Ale jak na inny nick?
Ale nie mo- nie mogę iść na inny nick, bo nie będę w gildii.
To chodź, zabijesz go.
Łyju.
Zabijesz go chociaż, my cię wtopniemy.
Nie, bo ja muszę mieć unbana na innym koncie, gdzie mam sponsora.
Dawaj.
Bo tak to nie wejdę, bo nie będzie slotów.
No to powinieneś mieć rezerwację slota.
No dobra, ale mam bana.
Jak masz bana?
No, nie.
Klikowałeś? Czemu pana?
To za co masz bana?
No nie wiem, no bo w myszce makro jest dozwolone, prawda?
No.
No, a ja miałem double clicka w myszce, więc
Ale to, a teraz na jakim koncie to byłeś to Cox ten, to co, jakie to jest konto?
to jest mulciak.
Dawaj na tym mulciaku bądź.
No nie mogę właśnie. Ciągle piszę kids can be kolety.
Jak to?
Serwer pełen, kup rangę W W W Dragon sklep, aby mieć wolny slot. Zajęte sloty siedemset na siedemset.
Hmm. Próbuj wbijać cały czas.
A oni się chyba wbijają, no wbijają się jakiś trzech typa teraz.
O kurde, no to nie wiem.
No. Dawaj szybko. Dawaj. Szybko, szybko, dawaj, wbijaj.
Uciekamy stąd?
Jeszcze nie, poczekaj.
Oni to
Jeszcze spróbuję
O, Mefi to...
wszystko wysadzą.
bronić.
Mefi ostatnio koksem był, a teraz cyka. <laughs> X D.
No widzisz, ale oni są za dobrzy dla mnie.
Tak?
No.
Jak ja bym, jak ja bym miał konto, to ja bym już, wiecie, ja bym już tam się klepał i bym zadał ich. Bo ja jestem dobry.
Te?
Mhm.
Czekaj, masz, Majki, jeszcze nie uciekamy, jeszcze nie lamy. Jeszcze chwila. Ja ci powiem, bo jeszcze kilka koksów mam, to ci powiem, kiedy możemy orać już.
Ja miałem jeszcze osiem.
Mogliśmy się w sumie wszyscy bić.
Jeszcze patrzę coś.
No bo mi bania padła dlatego.
<laughs> Więc... <laughs> Możesz pozdrowić YouTube'a.
Ale wybuchło, łopanie.
Dzięki za oszusta, chłopie, więc ogólnie tak, powiedz ile mają łapek bi bić, jak jesteś. Tutaj wszyscy nagraliśmy oszusta, nie, więc ogólnie wiesz.
Nie wiem.
Wszyscy to był nasz team i ogólnie.
Co mówisz?
Taka beka. No bo my zrobiliśmy tobie oszusta, wiesz?
Jak?
No, nie wiem właśnie.
Ej, co się stało? Czemu my oszusta zrobiliśmy? O co chodzi?
Ej, ogólnie... Czemu bazy wysadziłeś? Miał baza mu zostać, chłopie. Ty głupi jesteś, weź mu to naprawmy.
Ej, coś się... Ja już naprawiam.
Nefi! Wiem, że masz antyknoka.
Naprawiam.
Ej, dobra, to ci damy T N T w sumie, albo... Nie no, to na razie, ziomeczku.
No nie idźcie!
Elo. Dlaczego?
Gadajmy.
Gada. Ale do mycia musisz iść.
Zaczekaj, musisz się już umyć, no właśnie.
Nie muszę. To siostra.
Musisz, bo cię tata pobije.
To brat.
To siostra, to brat, Tomek do mycia. A
Travel often, but I don't mind missing you. I know that it's mutual when I say that I'm digging you. So girl, try to tell me there ain't something. And if there's something.